Trwa drugie w tym roku istotne I P O na warszawskim parkiecie. Tym razem o uwagę i portfele inwestorów walczy Arlen, czyli producent między innymi odzieży ochronnej i wyposażenia indywidualnego dla służb mundurowych. Spółka kusi inwestorów stabilną polityką dywidendową oraz ekspozycją na jeden z najgorętszych ostatnio sektorów. Dziś przedstawiamy, co warto wiedzieć o biznesie Arlen i parametrach I P O. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na film i oczywiście zachęcam do subskrypcji naszego kanału. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Po sukcesie diagnostyki na warszawski parkiet wybiera się grupa Arlen, czyli polska spółka z ponad trzydziestoletnią historią, która wyrosła na regionalnego lidera w produkcji odzieży ochronnej i wyposażenia indywidualnego dla służb mundurowych. Firma działa w dwóch uzupełniających się segmentach: szycia specjalistycznej odzieży ochronnej oraz produkcji tkanin i laminatów. Dzięki temu spółka jest zintegrowana pionowo i posiada pełną kontrolę nad procesem produkcyjnym od projektu tkaniny po gotowy mundur. Model biznesowy grupy opiera się na zamówieniach instytucjonalnych, głównie od wojska, policji, Straży Granicznej, Frontexu oraz innych służb państwowych. Produkcja realizowana jest wyłącznie na zamówienie, co pozwala ograniczyć ryzyko niesprzedanych zapasów. Grupa dysponuje szwalniami w Żyrardowie, Tarnowie i Dzierżoniowie oraz Centrum Laminacji Optex w Opocznie. Jak powiedział podczas czatu inwestorskiego w StockWatch kropka p l Andrzej Tabaczyński, prezes zarządu grupy Arlen, właściwie to jesteśmy grupą spółek i w ramach tej grupy produkujemy od przędzy poprzez tkaniny po gotowy mundur, dzięki czemu mamy pełną kontrolę nad jakością, a służby mundurowe to wymagający klient. Ten zintegrowany pionowo model technologii produkcji odzieży ochronnej to nasza przewaga nie tylko w kraju, ale i za granicą. Obecnie grupa Arlen zwiększa swoją obecność na rynkach zagranicznych. Około szesnaście procent przychodów pochodzi z eksportu. Spółka rozwija działalność między innymi w Hiszpanii, Norwegii, Niemczech i krajach bałtyckich. W planach jest też dalsza ekspansja w Europie Środkowo-Wschodniej oraz rozwój nowego asortymentu butów, rękawiczek, kamizelek balistycznych oraz tkanin trudnopalnych i maskujących. Jak dodał prezes spółki, grupa Arlen jest jednym z niewielu dużych producentów odzieży ochronnej w Europie posiadających zaplecze produkcyjne i badawcze o takiej skali. Stąd też zamierzamy kontynuować rozwój na rynku europejskim i ubiegać się o zamówienia z innych państw niż Polska. Obecnie mamy sieć lokalnych przedstawicieli działających na rynkach, na których pozyskujemy i realizujemy kontrakty. Są to rynki niemiecki, hiszpański, norweski oraz litewski, krajów bałtyckich, ale zamierzamy dalej się rozwijać, dalej rozwijać naszą ekspansję zagraniczną.
W szczególności za atrakcyjne pod tym względem rynki uznajemy niemieckojęzyczne kraje Europy, w szczególności Niemcy, Hiszpanię, kraje skandynawskie, Litwę, Łotwę, Estonię, kraje Europy Środkowo-Wschodniej, a w dalszej kolejności państwa Skandynawii i Szwajcarię. Arlen pod względem oferty produktowej i modelu biznesowego nie ma bezpośrednich odpowiedników czy też konkurentów na giełdzie papierów wartościowych. Firmie potencjalnie najbliżej do Novity czy Lubawy. Jak dodał prezes, na rynku krajowym nie występują podmioty o podobnej skali działające w identycznym modelu biznesowym, to jest pionowo zintegrowane, które są producentami zarówno tkanin specjalistycznych, jak i odzieży ochronnej. My koncentrujemy się na szyciu specjalistycznej odzieży dla wymagającego klienta. Nie interesuje nas konkurencja z tanią produkcją z krajów o niskiej jakości. Warto dodać, że I P O grupy Arlen wpisuje się w szerszy trend rosnących wydatków państw europejskich na obronność. W samej Polsce nakłady na ten cel uległy podwojeniu rok w rok, osiągając cztery i jedną dziesiątą procent P K B. Dla grupy Arlen oznacza to korzystne otoczenie rynkowe i potencjalne możliwości dalszego wzrostu. Z drugiej strony należy pamiętać, że rząd zapowiedział już naprawdę dużo inwestycji i w obecnych uwarunkowaniach pola do utrzymania dynamik nakładów jest niewiele. To oczywiście może ulec zmianie w zależności od sytuacji na Ukrainie i dalszej postawy Rosji. Niemniej warto mieć świadomość, w jakim momencie odbywa się oferta i jak sytuacja geopolityczna może korelować z perspektywami. Jedno jest pewne, jeśli Arlen zadebiutuje na G P W, z miejsca zostanie zaszufladkowany przez inwestorów do nieformalnego WIG Militaria lub WIG Wojsko. Na podstawie danych zawartych w prospekcie emisyjnym grupa Arlen widać, że biznes rośnie w imponującym tempie. Przychody wzrosły o dwadzieścia sześć procent rok w rok do ponad czterystu sześćdziesięciu jeden milionów złotych, a zysk netto podskoczył o pięćdziesiąt trzy procent rok do roku do ponad czterdziestu ośmiu milionów złotych. EBITDA wzrosła w skali roku aż o pięćdziesiąt jeden procent do ponad siedemdziesięciu sześciu milionów. Istotnie wzrosła także marża EBITDA i jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim wynosiła ona trzynaście i pół procent, a w dwudziestym trzecim wzrosła do trzynastu i siedmiu procent, a w ubiegłym roku podskoczyła do szesnastu i pół procent. Warto zwrócić uwagę na wysoką płynność finansową. Na koniec dwudziestego czwartego roku grupa dysponowała stu szesnastoma i pół milionami złotych gotówki, a jej zadłużenie netto było ujemne. Jak czytamy w prospekcie, w dotychczasowej działalności Arlenu występowała zauważalna sezonowość przychodów ze sprzedaży. Historycznie to jest w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery najniższe przychody poza rokiem dwudziestym czwartym, w którym przychody za drugi kwartał ukształtowały się na poziomie trzydziestu dwóch procent. Spółka odnotowywała w pierwszym i drugim kwartale roku kalendarzowego, natomiast najwyższe w trzecim i czwartym kwartale roku kalendarzowego. Jak mówi Andrzej Tabaczyński, prezes grupy Arlen, na dzień piątego maja dwudziestego piątego roku portfel zamówień grupy Arlen w oraz do realizacji wynosił czterysta siedemdziesiąt sześć i pół miliona złotych.
Portfel ten składał się zarówno ze zleceń do realizacji odbiorców zarówno polskich, jak i zagranicznych w ramach zamówień podstawowych objętych umowami, a także realizacji opcji dodatkowych w kwocie pięćdziesięciu czterech milionów oraz opcji dodatkowych w ramach umów ramowych, z czego na rok dwudziesty piąty grupa zabudżetowała do wykonania czterysta dwadzieścia dwa i pół miliona złotych, zakładając realizację podstawy oraz uruchomienie opcji dodatkowych. Wartość kontraktów pozyskanych w okresie styczeń-kwiecień dwadzieścia pięć realizowanych w roku ich pozyskania dwadzieścia pięć wynosiła dwieście siedemdziesiąt sześć milionów złotych, a w tym samym okresie roku poprzedniego ukształtowała się na poziomie stu sześćdziesięciu trzech milionów złotych. Aż niemal osiemdziesiąt sześć procent przychodów grupy pochodzi z sektora publicznego. W strukturze przychodów szczególnie istotna jest współpraca z jednostkami wojskowymi Skarbu Państwa. W dwa tysiące dwudziestym czwartym tylko dwie regionalne bazy logistyczne odpowiadały za blisko pięćdziesiąt osiem procent całkowitych przychodów. Arlen posiada formalną politykę dywidendową przyjętą w lutym dwudziestego piątego roku. Zakłada ona coroczne rekomendowanie wypłaty dywidendy w wysokości od trzydziestu do pięćdziesięciu procent skonsolidowanego zysku netto grupy, o ile wypłata nie przekroczy siedemdziesięciu pięciu procent jednostkowego zysku netto spółki. Spółka regularnie dzieliła się zyskiem z akcjonariuszami także w poprzednich latach. W dwudziestym drugim wypłacono pięć i trzydzieści cztery setne miliona złotych dywidendy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim pięć i dwa, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym lekko ponad cztery miliony złotych. Najwyższą dywidendę uchwalono w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Było to ponad dziewięć i pół miliona złotych, czyli czterdzieści trzy grosze na akcję. Jak powiedział podczas czatu Andrzej Tabaczyński, prezes grupy Arlen, w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery spółka co roku wypłacała dywidendę. Łącznie kwota wypłaconych dywidend w tym okresie wyniosła około czternaście i sześć dziesiątych miliona złotych. W lutym bieżącego roku przyjęliśmy politykę dywidendy, która zakłada coroczne rekomendowanie walnemu zgromadzeniu przeznaczanie na dywidendy zysku netto osiągniętego w danym roku obrotowym stanowiącego równowartość od trzydziestu do pięćdziesięciu procent skonsolidowanego rocznego zysku netto grupy. Nowi akcjonariusze, którzy wezmą udział w I P O pierwszej dywidendy, będą mogli się spodziewać dopiero zysku z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzień dywidendy za rok dwudziesty czwarty został już ustalony na dwunastego czerwca dwudziestego piątego roku. Oferta publiczna grupy Arlen obejmuje wyłącznie sprzedaż akcji należących do głównego akcjonariusza A T Fundacja Rodzinna, która obecnie kontroluje ponad dziewięćdziesiąt pięć procent akcji spółki. To oznacza, że nie będzie emisji nowych akcji, a więc spółka nie pozyska kapitału na ewentualny rozwój lub zwiększenie skali biznesu. W puli jest sześć i sześć dziesiątych miliona akcji, co stanowi prawie trzydzieści procent kapitału zakładowego. Oferta może zostać powiększona do maksymalnie siedmiu i siedemdziesięciu czterech setnych miliona akcji w obu wariantach. Po I P O główny akcjonariusz będzie posiadał ponad sześćdziesiąt pięć procent akcji.
Ważnym elementem stabilizującym kurs akcji jest umowa lock-up. Główny akcjonariusz zobowiązał się nie sprzedawać pozostałych akcji przez dwadzieścia cztery miesiące od debiutu giełdowego. Zapisy na akcje w transzy inwestorów indywidualnych przyjmowane są po cenie maksymalnej trzydziestu ośmiu złotych za sztukę i potrwają do środy jedenastego czerwca. Intencją akcjonariusza sprzedającego jest zaadresowanie do inwestorów detalicznych około dziesięć do dwudziestu procent oferowanych akcji. Proces budowy księgi popytu wśród inwestorów instytucjonalnych będzie prowadzony w dniach od czwartego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po jego zakończeniu oferujący we współpracy ze współkoordynatorami oferty zdecyduje o alokacji akcji dla wybranych inwestorów oraz o ostatecznej cenie emisyjnej. Ostateczna cena oraz liczba akcji oferowanych w poszczególnych transzach zostaną podane do publicznej wiadomości nie później niż trzynastego czerwca bieżącego roku. Debiut na G P W planowany jest na dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Licząc po cenie maksymalnej trzydziestu ośmiu złotych za akcję, wycena całej spółki opiewa na około osiemset czterdzieści jeden milionów złotych. Wskaźnik cena-zysk wynosi siedemnaście i cztery dziesiąte, a E V do EBITDA na dziewięć i dwie dziesiąte. Nie są to wygórowane poziomy na tle branży. W przypadku pełnego wykorzystania opcji zwiększenia oferty i utrzymania ceny maksymalnej, potencjalna wartość oferty może wynieść około dwieście dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych. Zapisy na akcje przyjmowane są przez konsorcjum aż dziesięciu brokerów. Rolę współkoordynatorów oferty i współprowadzących księgę popytu pełnią Dom Maklerski Navigator oraz P K O Investment Banking. Dom Maklerski Navigator pełni także funkcję firmy inwestycyjnej pośredniczącej w ofercie, a Biuro Maklerskie P K O firmy współpośredniczącej. Dajcie znać w komentarzach, jakie emocje budzi u Was przedstawienie przez nas I P O Arlen. Jednocześnie, jeżeli materiał Wam się podobał i chcecie więcej tego typu, zachęcam do pozostawienia polubienia pod nagraniem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.